Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w żużel Grand Prix i Speedway. I jeżeli wam się filmik spodoba, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I dzisiaj jest żużel w Målilla. Dzisiaj będziemy Thomas Jonasson. O. Thomas Jonasson, klawiatura mechaniczna, czas start. Jedziemy.
Od wewnętrznej stoją Chris Holder, Thomas Jonasson, Jason Doyle i najbliżej bandy Troy Batchelor. Poszli! To się mogło źle skończyć. Nie najlepsze wyjście spod taśmy Troya Batchelora. Na prowadzeniu Thomas Jonasson. Troy Batchelor na końcu stawki. Jason Doyle wyprzedzony. Łokieć w łokieć. Chris Holder dał się wyprzedzić rywalom. Troy Batchelor ostatni. Łokieć w łokieć. Pierwszy Thomas Jason Doyle dał się wyprzedzić rywalom. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Troy Batchelor daleko za rywalami. Wejście w ostatni łuk. Thomas Jonasson wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko.
Słuchajcie, więc to już jest nowy rok, rok 2022, także to jest pierwszy film w tym roku, także nowy rok, witamy.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Chris Harris, Niels Christian Iversen, Thomas Jonasson i najbliżej bandy Matej Żagar. Poszli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niebezpieczny upadek.
<laughs> Zobaczymy na powtórkach. To było fajne.
Chciałam coś zrobić, żeby się coś działo.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Jarosław Hampel, w niebieskim Maciej Janowski. Biały kask to Andreas Jonsson, a żółty Thomas Jonasson. Thomas Jonasson nie wytrzymał!
O. Klawiatura. Zrobiłem to specjalnie oczywiście.
Kolejność na mecie. Maciej Janowski, Andreas Jonsson, Jarosław Hampel.
Pedersen.
Od wewnętrznej stoją Thomas Jonasson, Tai Woffinden, Niki Pedersen i najbliżej bandy Mikael Jepsen Jensen. Ruszyli! To się mogło źle skończyć. Mikael Jepsen Jensen spada na Mikael Jepsen Jensen. Jest wykluczony. Tai Woffinden, Niki Pedersen traci pozycję. Niki Pedersen na końcu stawki. Tai Woffinden dał się wyprzedzić rywalom. Łokieć w łokieć. Tai Woffinden nie wystąpi w powtórce. Tai Woffinden nie wystąpi w powtórce.
I jeszcze upadek. Tai Woffinden we mnie wjechał.
Od wewnętrznej stoją Thomas Jonasson, Niki Pedersen. Taśma w górę!
Fenomenalny start Thomasa Jonassona. To się mogło źle skończyć. Thomas Jonasson zostaje wykluczony. Thomas Jonasson nie wystąpi w powtórce.
Patrzcie, wyrwałem klawisz z klawiatury mechanicznej. No i tym razem ja jestem wykluczony, bo wywaliłem Nickiego Pedersena.
Kolejność na mecie.
O, jadę bieg po biegu i znowu z PD... Aha, powtórka biegu, dobra. Dobra, dobra.
W czerwonym kasku Thomas Jonasson. W niebieskim Tai Woffinden. Biały kask to Nicki Pedersen, a żółty Mikael Jepsen Jensen. Taśma w górę! Łokieć w łokieć. Mikael Jepsen Jensen wyprzedza rywala. Równy start całej czwórki. Na prowadzeniu Thomas Jonasson. Nicki Pedersen. Ostatni. Mikael Jepsen Jensen wyprzedza rywala. Nicki Pedersen. Ostatni. Mikael Jepsen Jensen dał się wyprzedzić rywalom. Thomas Jonasson od startu na prowadzeniu. Mikael Jepsen Jensen wyprzedza. Mikael Jepsen Jensen traci pozycję. Thomas Jonasson prowadzi od początku wyścigu. To się mogło źle skończyć. Wejście w ostatni łuk. Mikael Jepsen Jensen. Thomas Jonasson wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Greg Hancock. W niebieskim Biały kask to Thomas Jonasson, a żółty Krzysztof Kasprzak.
Dzika karta.
Wystartowali. To się mogło źle skończyć. Krzysztof Kasprzak spada na ostatnie miejsce. Krzysztof Kasprzak spada na ostatnie miejsce. Krzysztof Kasprzak ostatni. Greg Hancock wysuwa się na prowadzenie. Niebezpieczna sytuacja. Dzika karta. Dał się wyprzedzić Thomas Jonasson. Jest wykluczony. Kolejność na mecie. Greg Hancock, Krzysztof Kasprzak. Dzika karta.
No więc to byłoby na tyle. Do zobaczenia się w kolejnym odcinku już jutro, tylko że też gdzieś o tej porze, bo mam sprawę do załatwienia. Także łapeczka, subskrypcja, komentarz i to był żużel w Maili, Thomas Jonasson. Także no, hej, nowy rok, nowy film, hej, 2022. Uwaga i stop, hej.